Witam Was serdecznie na przyszłym kanale Z Grubym na Ryby. Dzisiaj standardowo lecimy na metodę. Wędeczki postawione. Mamy palecik. To jest truskawka, słodka kukurydza, gruszka. Wszystko rozstawione. No i co? Czekamy na rybki, nie? Efekty później pokażę. No i co się okazało, że ani jednego brania. Chyba nie ma sensu dalej siedzieć. Półtora godziny, nawet dziubnięcia nie ma, coś jest nie tak. No także, co ja mogę wam, kochani, powiedzieć, no. Spróbujemy ruszyć wieczorem na rybki. Oczywiście z Grubym na ryby. Pozdrawiam serdecznie. Połamania.